Mój hołd dla Ewangelii. Ukochani w Chrystusie Panu, całe życie czekałem na szczęście. Myślałem, że przyjdzie, gdy coś zdobędę, gdzieś pojadę, coś kupię albo ktoś mi je podaruje. A ono było tu cały czas, czekało, aż wreszcie spojrzę i zrozumiem, że w moim nieidealnym życiu wszystko jest idealnie tak, jak ma być. Bardzo pomocna była regularna spowiedź. To prawda, nasze grzechy są zawsze takie same, ale sprzątamy nasze domy, nasze pokoje przynajmniej raz w tygodniu, nawet jeśli brud jest zawsze ten sam, aby żyć w czystości, aby zacząć od nowa. W przeciwnym razie brud może nie być widoczny, ale się kumuluje. Coś podobnego można powiedzieć o duszy. Żaden człowiek przez dłuższy czas nie może nosić jednej twarzy dla siebie, a drugiej dla tłumu, nie zastanawiając się ostatecznie, która z nich jest prawdziwa. Zrozumiałem temat tożsamości i autentyczności. Sugeruje on, że utrzymywanie dwóch odrębnych tożsamości, jednej autentycznej i drugiej prezentowanej publicznie, jest psychologicznie nie do utrzymania i może prowadzić do dezorientacji, wewnętrznego zamętu, autoalienacji i utraty prawdziwego ja. Spałem i śniłem, że życie jest pięknem. Obudziłem się i odkryłem, że życie jest obowiązkiem. Ze mną czterdzieści lat świętego kapłaństwa, nie licząc lat seminaryjnych, i powinienem być w najbliższych relacjach z członkami powszechnego Kościoła Rzymskiego. Ale miałem zaledwie kilkanaście spotkań, które w pamięci nieustannie odnawiam. Od lat siedemdziesiątych ubiegłego stulecia podróżuję po świecie, odwiedziłem siedemdziesiąt pięć krajów ziemskiego globu. To wcale nie jest tak, iż relacja moja z ludźmi nie wzrasta i utrzymuje się na tym samym poziomie. Nauka twierdzi, świat jest iluzją. Za to Duch Boga będzie mówił nieustannie przez nas. Ale chciałbym zauważyć, iż pozostawałem zawsze sobą. Taka postawa uratowała wzrost wewnętrzny mej osoby, który, jak czuję, mi dopisuje. Tak więc dzięki Bogu przygotowuję się do przejścia na drugą stronę odtąd zawsze, a każdy moment życia oceniam najbardziej szczęśliwie. Jedną z rzeczy, która nas wyróżnia, jest kontynuowanie dzieła stworzenia. I choć świat oddzielił nas od Stwórcy, to wszechmogący Bóg ukochał tak świat, że wysyłał proroków, którzy czynili różnicę w porównaniu z tym światem. Wreszcie Bóg wysłał Syna. Jezus Chrystus przyszedł na ziemię, by w nim Bóg stał się najbardziej czułym Ojcem, największym człowiekiem. Umarł jako człowiek i trzeciego dnia Zmartwychwstał, jak żaden człowiek, wstąpił na ziemię, aby żyć w nas. Przyszedł, by rozwiać jakiekolwiek nasze wątpliwości. Objawił siebie nie tylko w duchu, ale także w ciele. Wstąpił do nieba, przybył, by nieść krzyż, wrócił, jak obiecał i zapowiedział, że nastanie nowe niebo i nowa ziemia, że będziemy zjednoczeni we wszystkim z naszymi braćmi. Kontynuatorzy Chrystusowej misji zanieśli chrześcijańską miłość na krańce tego świata. Dzisiaj obwieszczają też i współczesna cywilizacja ma niewielki szacunek dla osób starszych, z tego samego powodu, dla którego ma niewielki szacunek dla tradycji. Istnieje miłość do antyków, ale nie do starożytności, a jednak osoby starsze są dla kultury tym, czym pamięć dla umysłu. Najmilsi, ja senior ufam, że wszystko, co mnie spotyka, prowadzi mnie ku dobru i wzrostowi. Moje serce jest spokojne, wiem, że życie troszczy się o mnie w swoim czasie. Przyjmuję każdy dzień jako dar i szansę na nowe początki. Z miłością i ufnością otwieram się na to, co życie do mnie przynosi. Odtąd moje serce potrafi znaleźć jasność nawet w chwilach niepewności. Każdy dzień niesie ze sobą nową szansę na spokój i nadzieję. W mojej obecności rodzi się światło, które ogrzewa mnie i innych. Jestem bezpieczny, wiedząc, że nawet w ciemności mogę odnaleźć drogę. Trzymajmy się mocno za dłonie, bo przyjdzie dzień, kiedy zostanie nam tylko wspomnienie dotyku, a wtedy każda chwila, każdy uścisk stanie się bezcennym skarbem, za którym zatęskni serce. Przestań czekać na kiedyś. To twoje życie w teraźniejszości, w zwyczajności. Nie ma idealnego momentu, godziny ani daty, żeby zacząć. Jest dziś, ta chwila, ten czas, ten dzień. Jesteś tego wart. To jest twoje kiedyś, dzisiaj.